Nie jesteś tego świadomy, ale odpierdalasz głupoty. I w tym filmie powiem Ci trzy rzeczy, które hamują Twój progres, przez które odmówienie sobie pornografii jest dla Ciebie takie trudne. Bo to przez to, stary, nie możesz ze sobą wygrać. I teraz pewnie Ci się nasuwa w głowie. Kim on kurwa jest, żeby mi miał mówić, co mam robić? Jestem Hubert. Po trzech latach uzależnienia od porno wyszedłem z tego bagna w cztery tygodnie i już nigdy więcej do tego nie wróciłem. Oprócz tego, to pomogłem tysiącom młodych chłopaków zrobić dokładnie to samo. Poprzez moje filmy, rozmowy i przede wszystkim to mój program. Dzięki czemu my wszyscy no po prostu żyjemy lepiej niż kiedykolwiek. Jesteśmy pewni siebie, mamy pełno motywacji i chęci do życia. Żyjemy uśmiechnięci i pełni energii. I przede wszystkim to nasze życia miłosne i życia seksualne uległy kurwa transformacji, no jak inaczej to nazwać. Osobiście jestem od ponad dwóch lat w związku, w którym jestem naprawdę szczęśliwy. I to wszystko nie byłoby możliwe, gdybym dalej walił konia i oglądał pornosy jak kiedyś. Wiem, jak się czujesz i doskonale wiem, co potrzebujesz usłyszeć, żeby jak najszybciej się od tego gówna uwolnić. Więc zróbmy prostą wymianę. Ty mi poświęcisz swoją uwagę, a ja zmienię twoje życie. Przechodzimy do pierwszej rzeczy. Zacząłem oglądać porno, gdy miałem jedenaście lat. Powiedział mi o tym mój kolega, wyszło to w sumie przypadkowo, bo siedzieliśmy na DISCORDZIE i graliśmy w Lola. Na bocie muzycznym zaczęły lecieć dźwięki seksu i wtedy zaczęła się gadka. Powiedział mi, że istnieje coś takiego właśnie jak walenie konia, pornografia. Zaczął mi wysyłać linki do jakichś artykułów, do Zapytaj Onet, żeby potwierdzić, że to naprawdę jest zdrowe i wtedy mu uwierzyłem i pierwszy raz zwaliłem konia do jakiegoś tam losowego pornosa. Od razu mi się spodobało, ale wtedy, gdy byłem jeszcze tym jedenastolatkiem, to te uczucie, które towarzyszyło mi w trakcie oglądania pornografii, to była taka przyjemność, ale pomieszana z niepokojem. I właśnie z tego powodu, że dalej pozostawał we mnie ten niepokój, uznałem, że nie będę kurwa leciał po bandzie, tylko będę się kontrolować. I pozwalałem sobie maksymalnie na trzy razy w tygodniu z pornosem i z ręką. Nigdy ponad to nie wychodziłem. No do pewnego momentu. Był taki wieczór, była już godzina dwudziesta druga, leżałem sobie w łóżku, brata wtedy nie było, a rodzice już dawno spali. Była cisza, był spokój i mogłem robić co chcę. Siedziałem na TikToku, nudziłem się, więc po prostu scrollowałem. O takich godzinach już nie grałem w kompa, bo rodzice się denerwowali, w końcu byłem dzieciakiem, a TikToka było łatwo ukryć. Scrollowałem tego TikToka, aż w pewnym momencie wyskoczyła mi taka jedna blondyna. Już dzisiaj nie pamiętam, jak ona się nazywała, ale pamiętam, że wtedy właśnie w trakcie kwarantanny dosyć często ona mi się wyświetlała. I wyświetliła mi się ona w naprawdę słabym momencie. To był weekend, więc jak zazwyczaj byłem już po swoich trzech razach w tygodniu. Ale w momencie, gdy ją zobaczyłem, to po prostu kurwa, no nie mogłem pohamować tego pragnienia. No po prostu nie dało się. Obejrzałem ten filmik pierwszy raz, drugi, trzeci, czwarty. Aż w pewnym momencie po prostu wyszedłem z TikToka, wszedłem na przeglądarkę, odpaliłem tryb incognito, wyszukałem pomarańczową stronę. Przez pięć minut poszukałem sobie pornosa i zwaliłem sobie konia. To był pierwszy moment, w którym złamałem te swoje tikety, jak ja to nazywałem. No ale dobra, posprzątałem po sobie, wróciłem do łóżka i scrollowałem dalej. Kurwa, dwie godziny potem znowu wyświetliła mi się jakaś piękna pani. Znowu strój kąpielowy, znowu jakiś taniec i znowu mój Umysł nie jest w stanie przejść obok tego obojętnie. Oglądam filmik pierwszy, drugi, trzeci raz, schemat wygląda tak samo. Odpalam pomarańczową stronę, szukam pornosa przez pięć minut i zaczynam walić konia. Tamtego wieczora zrobiłem to kurwa trzy razy. Siedziałem do trzeciej w nocy. Doskonale pamiętam, mam przed oczami ten mój ostatni raz o tej trzeciej w nocy, że jak już zwaliłem tego konia i obejrzałem tego pornosa, to wtedy dotarło do mnie, co ja odpierdalam. Miały być trzy razy w tygodniu, a były trzy razy jednego, jednej nocy. Załamałem się kurwa sobą, nie mogłem na siebie patrzeć. Poszedłem spać i gdy się obudziłem o jedenastej, dwunastej, to to uczucie obrzydzenia, niezadowolenia, ten wstyd, on nie zniknął. On mi towarzyszył przez cały następny dzień. I wtedy w moje hamulce puściły i wszedłem w pętlę, z której nie mogłem wyjść przez parę lat. I tą historią próbuję Ci pokazać to, jak bardzo dopierdalają Ci triggery. Jak bardzo dopierdala Ci to, co po prostu oglądasz na social mediach. Stary, wejdziesz na Instagrama i klikniesz w tą lupkę, to jestem pewien, kurwa, że wyświetli Ci się tam pełno pań w leginsach czy w strojach kąpielowych. Na TikToku to samo. Chwilę poskrolujesz i coś takiego Ci się wyświetli. Jesteśmy młodymi mężczyznami i ten pierdolony algorytm działa właśnie w ten sposób, żeby nam takie rzeczy podpowiadać. I to jest pojebane. I musimy to zwalczać, bo jeżeli tego nie zrobimy, to pokonanie uzależnienia od pornografii to będzie graniczyło z cudem. Uwierz mi, że osiemdziesiąt procent Twoich przypadków, w których walisz konia i oglądasz porno, to przypadki, które były spowodowane najpierw przez tą iskierkę, przez coś, co Cię podpaliło. Właśnie najczęściej coś typu filmik na TikToku czy Instagramie. Dlatego następnym razem ty coś takiego zobaczysz, czy to na Instagramie, na Twitterze, Facebooku, TikToku, obojętnie gdzie. Za każdym razem ty coś takiego zobaczysz, masz to wypierdolić ze swoich oczu, kliknij nie interesuje mnie to, czy ukryj, czy nie chcę tego widzieć, jakoś tak ta opcja będzie się nazywała. Za każdym razem daj znać tym aplikacjom, że nie chcesz tego typu treści widzieć po prostu. I uwierz mi, wystarczy, że zrobisz to parę razy i tego typu gówna przestaną ci się wyświetlać i od razu odmówienie sobie pornografii będzie, no przysięgam Ci, że tyle prostsze, że sobie nie zdajesz sprawy. Sam coś takiego zrobiłem i dopóki tego nie zrobiłem, dopóki nie usunąłem triggerów, nie byłem w stanie zrobić progresu. Gdy tylko zmieniłem tą jedną rzecz, to wszystko się dla mnie zmieniło, naprawdę. Więc zaufaj mi i wypierdol te piękne panie, mimo tego, że może to być trochę bolesne, nieprzyjemne, trzeba to zrobić. I jeszcze tylko powiem, że aplikacje typu Yubo czy Tinder na czas walki z uzależnieniem od pornografii musisz je wypierdolić, bo tam triggerów się nie da pozbyć, ta aplikacja to jeden wielki trigger, więc je musisz usunąć. I tyle, serio, byle żebyś tego nie lekceważył. I zanim przejdziemy do drugiej rzeczy, chcę Ci tylko powiedzieć, że skoro oglądasz ten filmik, no to na pewno chcesz pokonać swoje uzależnienie od pornografii i jestem pewien, że chcesz to zrobić jak najszybciej i jak najskuteczniej się tylko da. Dlatego stworzyłem coś, co może Ci to umożliwić. Stworzyłem swój program Drogę do Wolności, gdzie zostawiam całą swoją wiedzę i plan krok po kroku, jak masz uwolnić się od pornografii w cztery tygodnie. I najlepszą częścią tego programu jest to, że jeżeli w ciągu tych czterech tygodni się nie uwolnisz, jeżeli będziesz niezadowolony, to zwracam Ci całą kasę. To jest jedyny program w Polsce w tej tematyce, który oferuje taką gwarancję. Więc niech Ci to będzie dowodem, że naprawdę włożyłem w to całe swoje serducho, żeby ten program zmienił Twoje życie. Stary, chłopaki, którzy byli w tym samym miejscu, w którym Ty jesteś teraz, zdecydowali się na niego i dzisiaj ich życia wyglądają kompletnie inaczej. Są przeszczęśliwi, wzbudzają zainteresowanie kobiet, są pewni siebie i mają kurwa pełno chęci do życia.
Ty też możesz tak żyć. Stary, jeżeli masz jakieś wątpliwości, zadaj sobie pytanie, co najgorszego może się stać, gdy zdecydujesz się na ten program. No, najwyżej możesz pozyskać całą moją wiedzę, poznać mój sposób na to, jak pójść na swoją pierwszą randkę w ciągu następnych trzech miesięcy, a jeżeli już na jakiejś byłeś, to nie na pierwszą, tylko na kolejną i jeszcze dostać swoje pieniądze z powrotem. Kurwa, z tej decyzji nie da się wyjść źle. No i właśnie pamiętaj o tej gwarancji. Ja naprawdę gwarantuję Ci, że w ciągu następnych trzech miesięcy pójdziesz na randkę. A jeżeli jesteś w związku i Cię to nie interesuje, to częścią tej gwarancji jest to, że Twoja dziewczyna zacznie patrzeć na Ciebie inaczej. Program znajdziesz w drugim linku w opisie, a teraz przechodzimy do drugiego punktu. Gdy już sobie wszystko obczaiłeś i mam nadzieję, że sprawiłeś. I stary, pytanie, czy Ty żyjesz? Czy raczej życie Ci spierdala przez palce i Twoje życie polega na zabijaniu czasu? Miałem taki epizod w swoim życiu, że ja dosłownie rok ze swojego życia, nie? To przejebałem w swoim pokoju, w czterech ścianach. W kółko przed kompem, w kółko z telefonem, waliłem konia i oglądałem porno po trzy cztery razy dziennie. Nie wychodziłem z domu, a jak chodziłem do szkoły, to siedziałem zawsze z boku i do nikogo się nie odzywałem. Tak wyglądało moje życie po przeprowadzce. I dosłownie tak jak powiedziałem, ja nie żyłem, ja zabijałem czas. I doskonale pamiętam taką jedną noc. Grałem w Wiedźmina do czwartej nad ranem i wiesz, no w sumie to jakoś mi to bardzo nawet nie przeszkadzało. Nie miałem żadnych celów, obowiązków, nawet nie miałem nikogo, z kim mógłbym się spotkać. I pamiętam, że jak wstałem od tego komputera, nie, o czwartej nad ranem, poszedłem do kibla i popatrzyłem na siebie w lustrze, to przyszła mi myśl, że kurde, może bym sobie jeszcze zwalił konia i obejrzał pornoska jakiegoś. Zrobiłem to. Czwarta nad ranem. Mój mózg był kurwa wypalony, a ja dalej nie mogłem sobie odmówić pornoska i walenia konia. I gdy już było po wszystkim, popatrzyłem na siebie w lustrze, kurwa, nie mogłem na siebie patrzeć. I opowiadam ci to jako przykład na to, że nie miałem nikogo w swoim życiu, nie miałem niczego, co byłoby dla mnie ważne. Dlatego właśnie ja nigdy sobie nie odmawiałem tej pornografii, nigdy sobie nie odmawiałem tego walenia konia. Była pierdolona czwarta rano. I to nie było tak, że to był mój pierwszy zwalony koń tej nocy. Raczej czwarty. Dla mnie nie było niczego ważniejszego, niczego przyjemniejszego w moim życiu niż ta chwila z waleniem konia i z pornosem. I właśnie chodzi o to, żeby to zmienić. I najprostszy sposób, żeby tak się wydarzyło, to zadbać o swoje życie towarzyskie. Właśnie w trakcie tego mojego rocznego epizodu, nie, po przeprowadzce, dokładniej na Maltę. Stary, ja nie miałem tam nikogo, żadnych ziomków, przyjaciół, w szkole nikogo nie poznałem i od razu, kurwa, mój problem z waleniem konia i z pornografią, no wzrósł o trzysta procent, dosłownie. I gdy tylko ten roczny okres się skończył, wróciłem do siebie, trochę się pozbierałem po tym wszystkim, to kurwa, samo to, że miałem ludzi wokół siebie, że mogłem się z kimś spotkać, że moje życie towarzyskie wróciło do normy, to sprawiło, że dużo mniej sięgałem po pornografię. I potem to był kluczowy element w, właśnie w trakcie mojej walki z tym gównem, że praktycznie każdego dnia się z kimś spotykałem, że ja żyłem po prostu wśród ludzi i to było takie ważne. I być może jesteś osobą, która nie potrzebuje kogoś, żeby jej to tłumaczył, ale jeżeli mówiłbym, że tak powiem, rozmawiałbym ze swoim młodszym, młodszą wersją siebie, to z pewnością musiałbym mu to powiedzieć. Stary, dobre relacje, prawdziwi przyjaciele, prawdziwe ziomki, oni ci naprawdę w tym pomogą. Spędzaj z nimi czas, nie siedź w tych czterech ścianach, bo to w tym miejscu zwaliłeś konia tysiące razy, sięgałeś po porno tysiące razy, więc zmień otoczenie, znajdź się wśród fajnych ludzi, bo wtedy Odmówienie sobie pornografii, nawet po takim wyjściu, jak już wrócisz do tych czterech ścian, będzie dużo prostsze. Naprawdę. Mówię Ci z własnego doświadczenia. I trzecia rzecz, już ostatnia w tym filmiku, to to, że wciąż wierzysz, że pornografia daje Ci jakieś pozytywy. I to jest kurwa Twój błąd. Nasze przekonania i nasze opinie na temat świata, na temat życia, na temat różnych rzeczy, to, to jest, że tak powiem, nasz dyktatorek naszych działań. Na prostym przykładzie, żeby Ci to wytłumaczyć. Jeżeli uważasz, że kandydat na prezydenta X jest najlepszy, to nie ma szans, że zagłosujesz na kandydata na prezydenta Y, tylko zagłosujesz na X-a, bo twoje przekonania ci to dyktują. Tak samo jest tak, że jeżeli uważasz, że pornografia jest dobra, że przynosi ci ona ulgę, spokój, że pomaga ci się zrelaksować, to nawet jak będziesz próbować naprawdę zajebistych strategii, zajebistych metod, podejdziesz do tego naprawdę poważnie, do walki z uzależnieniem od pornografii, to nic się kurwa nie zmieni, bo twoje przekonania się nie zmieniły, a one dyktują twoje decyzje i twoje decyzje dyktują twoje działania. No wiesz, o co tutaj chodzi. Dlatego musimy to zmienić. No nie ma innej opcji. Uwierz mi, sam tak miałem i dopóki tego nie zmieniłem, no kurwa, odmówienie sobie pornografii to była jakaś katorga. Samo to, że wiesz, ja zdecydowałem, że pokonę, pokonam swoje uzależnienie od porno po raz pierwszy, dokładnie w trakcie No Nut November, a raczej przed No Nut November dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeżeli nie wiesz, to N N N to jest taki challenge w listopadzie, w trakcie którego przez trzydzieści dni nie walisz konia i nie oglądasz porno. No i ja trzydziestego pierwszego października, dzień przed tym challenge'em, w trakcie którego miałem już rzucić pornografię i nigdy więcej do niej nie wrócić, to dosłownie oglądałem porno tyle, ile tylko się da. I tak samo ze zawaleniem konia. Zero hamulców. Obudziłem się i pierwsze co zrobiłem, to sobie kurwa strzepałem do jakiegoś pornosa. I zrobiłem to może z cztery czy pięć razy tamtego dnia. Czaisz? I to świetnie obrazuje te moje przekonania. Ja czułem, że ja zrezygnuję z jakiejś przyjemności, z czegoś dobrego. I to jest ten problem. I żeby zmienić przekonania, trzeba wystawić się na pewne doświadczenia, bo to one właśnie wpływają na nasze przekonania. Więc, by to zrobić, musisz się wystawić na odpowiednie treści. Musisz przeprogramować swój mózg, że tak powiem, na nowo. I właśnie poprzez te treści wgłębić się trochę w ten temat pornografii i to pozwoli ci się od tego uwolnić raz na zawsze. Dlatego oglądaj moje filmy, słuchaj podcastów. Jeżeli czytasz książki, to kup sobie jakąś książkę na temat pornografii. Albo zdecyduj się na mój program, a obiecuję ci, że po paru modułach twoja percepcja pornografii ulegnie kompletnej przemianie. Bo dopóki nie zmienisz swoich przekonań, stary, to kurwa nic się nie zmieni. No może nie dopóki, bo wiadomo, w trakcie tej walki one będą się zmieniały krok po kroku. I chodzi o to, żebyś ty rozpoczął proces zmiany przekonań wraz z tym, jak rozpoczynasz swoją walkę z uzależnieniem od pornografii. Bo jeżeli będzie taki delay między tymi dwoma rzeczami, nie? To przypierdolisz w ścianę, napotkasz ogromny opór, będziesz sam siebie sabotować. Bo pamiętaj, jeszcze raz to powiem, nasze działania są dyktowane przez nasze przekonania. I w momencie, gdy wystawisz się na odpowiednie treści i będziesz sobie każdego dnia, chociaż przez chwilkę tam coś oglądać, czy posłuchać, czy nawet wiesz, skorzystasz z okazji, że siedzisz w autobusie i sobie posłuchasz, to uwierz mi, że jesteś w stanie naprawdę dosyć szybko zmienić swój tak zwany paradygmat i dzięki temu zmienić swoje życie.
Pokonując uzależnienie od pornografii raz na zawsze. Bo jeszcze raz, na koniec, już kończąc, przypomnę, z czym to się je. Pokonasz uzależnienie od pornografii, to będziesz pewny siebie, przeszczęśliwy, pełen motywacji i chęci do życia. Nie będziesz miewał negatywnych myśli, będziesz uważać o sobie, że jesteś naprawdę zajebistym gościem i wiesz, co jest najlepsze? Że dziewczyny również będą tak uważać. One mogą, wiesz, świadomie nie zauważyć tego, że ty rzuciłeś uzależnienie od pornografii, że ty to pokonałeś. Ale to po prostu zadziała, no przysięgam ci. Gdy pokonałem swoje uzależnienie od porno, to z gościa, który był wiecznie friendzonowany, stałem się gościem, z którym parę dziewczyn naraz chciało się spotykać. I jestem pewien, że gdyby nie to, że pokonałem to gówno po prostu, to nie byłbym w związku, w tak zajebistym związku od ponad dwóch lat. No nie ma szans, żeby, żebym był w takim zajebistym związku, naprawdę, gdybym dalej walił konia i oglądał pornosy. Uwierz mi, ta chwila cierpienia jest tego warta, bo gdy już minie ten najgorszy etap, to ty, stary, przestaniesz potrzebować tej pornografii, przestaniesz potrzebować tej przyjemności, nie będziesz za tym tęsknić. Bo chodzi o to, że teraz traktujesz przyjemność z pornografii jako coś nadzwyczajnego, a gdy się tego pozbędziesz, to tą przyjemność, którą czułeś w trakcie pornografii, ona, że tak powiem, zostanie znormalizowana i bez specjalnych bodźców, bez specjalnych stymulantów, ogólnie w życiu będziesz się czuł tak przyjemnie, jak kiedyś, wiesz, jak co kiedyś uważałeś za wybitnie przyjemnego. Mam nadzieję, że wiesz, co tutaj próbowałem Ci przekazać. I w tym momencie pięknie Ci gratuluję, że dotrwałeś do końca. Jeszcze raz, możesz zmienić swoje życie w cztery tygodnie. Jeżeli się tak nie stanie, to zwrócę Ci całą kasę. Program znajdziesz w drugim linku w opisie. Włożyłem w to całe swoje serducho i obiecuję Ci, kurwa, że Cię nie zostawię na lodzie. Zrobię wszystko, żeby zmienić Twoje życie. Naprawdę, to jest moje najważniejsze zadanie. Pomóc Ci pokonać uzależnienie od pornografii, żebyś już nigdy więcej do tego nie wracał. Żebyś był szczęśliwy, pewny siebie, żebyś nie miewał tych negatywnych myśli. Wiem, jak przejebane to jest być uzależnionym od tego szajsu. Sam byłem przez trzy lata i każdego dnia, kurwa, w pewnym momencie już od Od pewnego momentu zacząłem miewać każdego dnia myśli samobójcze i noce spędzałem na balkonie na dwunastym piętrze, jarając szlugi, zastanawiając się, czy nie powinienem skoczyć. Więc uwierz, że naprawdę traktuję, kurwa, ten temat poważnie. I naprawdę bardzo ważne jest dla mnie to, żebyś ty z tego wyszedł. Program znajdziesz w drugim linku w opisie. Dziękuję Ci pięknie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Powodzenia, siemaneczko i cześć.